Przepis na sernik z rosą. 200 g mąki krupczatki, 50 g cukru pudru, jedno jajko i jedno żółtko, 1,5 łyżeczki proszku do pieczenia i 80 g masła. Wszystko łączymy na jednolitą masę i zawijamy w folię. Odkładamy na pół godziny do lodówki. Po tym czasie wałkujemy ciasto. Możemy podsypać je mąką. Przekładamy je do blaszki posmarowanej masłem i wyłożonej papierem do pieczenia. Odpowiednio dopasowujemy do jej kształtu. Pieczemy 12 minut w temperaturze 180 stopni góra-dół, bez termoobiegu. 800 g mielonego sera, 380 ml mleka, 50 ml oleju, 170 g drobnego cukru, 70 g budyniu śmietankowego, 3 żółtka. Krótko miksujemy do połączenia się składników. Masa ma być bardzo rzadka. Wylewamy ją na podpieczony spód i pieczemy godzinę w temperaturze 170 stopni. Pod koniec pieczenia sernika ubijamy 4 białka na sztywną pianę. Dodajemy do niej drobny cukier, łącznie 150 g, po jednej łyżce aż do rozpuszczenia się cukru. Pianę wykładamy na sernik i rozprowadzamy. Można wykonać różne wzorki, ale trzeba pamiętać o tym, aby dość szybko sernik ponownie umieścić w piekarniku. Temperaturę obniżamy do 150 stopni i sernik pieczemy przez 15 minut. Po 15 minutach od razu wyjmujemy ciasto i sernik odstawiamy w chłodne miejsce, na przykład na balkon. Pierwsze krople pojawiają się po kilku, kilkunastu minutach. Po przestudzeniu ciasto wkładamy do lodówki i tak przechowujemy. Tak rosa wygląda na drugi dzień.